Konkurs Tadeusz Kościuszko Inżynier i Żołnierz, organizowany przez Politechnikę Krakowską, z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością, zarówno wśród studentów, jak i uczniów szkół średnich.
Uważamy, że jest to doskonały pomysł na formowanie naszej młodzieży. W tym roku w ramach całego konkursu wzięło udział prawie trzystu uczestników, właściwie z całej Polski, dokładnie z całej Polski, a więc z wszystkich województw mieliśmy reprezentantów.
Konkurs Tadeusz Kościuszko Inżynier i Żołnierz składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap, etap online, odbył się w tym roku czwartego kwietnia. Składał się z trzydziestu pytań zamkniętych. Najlepsi uczestnicy pierwszego etapu, a więc pięcioro uczniów szkół ponadgimnazjalnych i pięcioro studentów, dostało się do wielkiego finałowego etapu, który już odbywa się na Politechnice Krakowskiej w pawilonie Kotłownia. Sam finał ma formułę popularnych teleturniejów. Prowadzący zadaje pytania, na które uczestnicy muszą odpowiedzieć. Jest dwadzieścia serii tych pytań. No i każdy uczestnik ma piętnaście sekund na udzielenie poprawnej odpowiedzi. Gdy Tadeusz Kościuszko udawał się pierwszy raz do Krakowa, liczył na pomoc w znalezieniu zatrudnienia w armii saskiej. Czyjej protekcji oczekiwał?
Jerzego Mniszcha. Mniszcha.
Dokładnie tak, jeszcze się pani poprawiła, Jerzego Mniszcha, czyli kasztelana krakowskiego.
Pytania są bardzo różne, dotyczą przede wszystkim oczywiście samego Tadeusza Kościuszki, różnych etapów z jego życia, zarówno prywatnego, jak i zawodowego, wojskowego, ale też pytamy zawsze o cały kontekst historyczny epoki, w której żył i o różne postacie z nim związane.
Tadeusz Kościuszko w zasadzie od momentu podjęcia nauki w profesji wojskowej cały czas poświęcił się działaniom tego typu. Był też żywo przesiąknięty ideami oświeceniowymi, znaczy był, był po prostu republikaninem. Praktycznie do końca życia pozostał wierny swoim ideom. Przy okazji był człowiekiem, który z powodzeniem walczył o wolność nie tylko Polaków, ale także innych narodów, choćby nawet pobyt czy udział w wojnie o niepodległość kolonii amerykańskich w Stanach Zjednoczonych, czyli, czyli w wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych, o tym, o tym świadczy.
Na zwycięzców konkursu czekały atrakcyjne nagrody rzeczowe i finansowe, a także dodatkowe punkty w postępowaniu rekrutacyjnym Politechniki Krakowskiej. W tym roku pierwsze miejsce zajęła Martyna Miśkiewicz, która poprawnie odpowiedziała na dziewiętnaście z dwudziestu zadanych jej pytań.
Jestem w klasie biologiczno-chemicznej. Z historią mam niewiele wspólnego, ale ona od zawsze mnie pasjonowała, praktycznie już od podstawówki. Miałam też bardzo dobrych nauczycieli, więc myślę, że to oni zaszczepili we mnie taką pasję, nie tylko do Tadeusza Kościuszki, ale ogólnie do tego okresu. Przygotowywałam się około dwóch miesięcy.
E, Głównie dużo czytałam, przeglądałam literaturę, zdjęcia, obrazy. Też udałam się w taką sentymentalną podróż szlakiem Tadeusza Kościuszki. I myślę, że to też bardzo mi pomogło. W Krakowie jest mnóstwo miejsc, w których Tadeusz Kościuszko był, czy też był z nimi związany. A ja jako osoba z Krakowa mam też ułatwiony dostęp, więc mogłam sobie spokojnie spacerować uliczkami, którymi stąpał Tadeusz Kościuszko, dotykać tych samych rzeczy, także to było bardzo fajne doświadczenie.